W sobotę dwudziestego ósmego października na terenie Zagorzyc Górnych odbyły się gminne ćwiczenia ratowniczo-gaśnicze zorganizowane przez Zarząd Oddziału Miejsko-Gminnego Związku O S P R P. W ćwiczeniach wzięło udział czternaście jednostek O S P z terenu gminy Sędziszów Małopolski. Głównym celem ćwiczeń ratowniczo-gaśniczych organizowanych dla jednostek O S P jest sprawdzenie i podnoszenie sprawności, gotowości bojowej oraz poziomu wyszkolenia. Dzięki temu strażacy ochotnicy nabywają nową wiedzę, a także doskonalą swoje umiejętności praktyczne, mówi komendant miejsko-gminny Związku Ochotniczych Straży Pożarnych R P w Sędziszowie Małopolskim Bartosz Lazarowicz. Na te ćwiczenia przygotowaliśmy cztery różne epizody, podczas których druhowie muszą podjąć konkretne działania, dodaje.
Są przygotowane scenariusze, cztery scenariusze. Pierwszy scenariusz jest to pożar budynku, gdzie tam doszło do, do zaprószenia ognia, są, jest, są osoby poszkodowane. Drugi scenariusz to wypadek komunikacyjny, również, również są osoby poszkodowane. Następny, trzeci scenariusz jest to wypadek kłada w lesie. Czwarty scenariusz to takie, można powiedzieć, zdarzenie masowe. Podczas obozu survivalowego doszło do wybuchu butli z gazem i, i ci uczestnicy tego obozu są ranni, trzeba im udzielić pomocy, przetransportować do zespołów ratownictwa medycznego.
Jednostki O S P gromadzą niezwykłych ludzi z jedną pasją. Ludzi, którzy poświęcają swój czas i życie prywatne, aby pomagać innym w potrzebie. Żeby działać jak najbardziej profesjonalnie, strażacy ochotnicy stale się rozwijają, chętnie zdobywają nowe umiejętności, wiedzę i doświadczenie.
Poziom jest coraz większy, musimy te scenariusze komplikować, żeby, żeby po prostu ci strażacy ćwiczyli te zdarzenia, które w dzisiejszych czasach są prawdopodobne, że, że mo- mogą zaistnieć i myślę, że, że bardzo chętnie biorą udział w takich ćwiczeniach, ale też sami organizują swoje wewnętrzne w danych jednostkach ćwiczenia, żeby podnosić kwalifikacje, umiejętności.
Ja ci później przejmę głowę od ciebie. Cały czas głowę jeszcze. Daj tu deskę. Próbuj go lekko tutaj unieść. Od spodu, od spodu. Włóż rękę buta pod spód. Głowa idzie pierwsza, głowa idzie pierwsza. Włóż rękę, weź za rękę, za rękę, za rękę. Do góry pomału nogi. Do tyłu, tutaj, do tyłu, do tyłu, do tyłu, do tyłu. Kładziemy.
Prowadzone są kursy podstawowe, prowadzone są kursy dla dowódców y, zastępów. Y, Jeśli chodzi o sprzęt, no to tutaj naprawdę w porównaniu do pięciu lat wstecz, to, ten, to, to jest przepaść po prostu, jeśli chodzi o jakość tego sprzętu, który trafia do jednostek, o ilość. Są nowe samochody w niektórych jednostkach, także naprawdę coraz, coraz lepiej w tych jednostkach O S P się dzieje. Ważne jest, żeby, żeby była kontynuacja, żeby też młodzież angażowała się w te działania, żeby w przyszłości zasilała szeregi straży.
Jednostki O S P pełnią niezwykle ważną rolę w społeczeństwie. Uczestniczą samodzielnie lub wspólnie z Państwową Strażą Pożarną w różnego rodzaju akcjach związanych z działaniami ratowniczymi, usuwaniem skutków pożarów i miejscowych zagrożeń. Strażacy O S P wspierają także różnorodne formy pracy kulturalno-oświatowej, angażują się w wiele lokalnych inicjatyw. Ochotnicze Straże Pożarne ze względu na swój profesjonalizm i ogromny zasięg działania cieszą się nie tylko zaufaniem społecznym, ale przede wszystkim uznaniem i powszechnym szacunkiem.